Czy przespałeś się z kimś w domu X?
Czy masturbowałaś się kiedyś w domu X?
Na pewno kiedyś przegadam to z Nitrem.
Czy masz zabawki erotyczne?
Witajcie kochani! Dzisiaj e, nagrywam odcinek taki, który nagrywałam z całym teamem kiedyś i teraz nagramy go w naszym składzie i nie jest to kurde nasz skład!
O. Natsu Skład! Jesteśmy Natsu Skład!
Nie, stary!
Tak jakby.
To jest najgorsza nazwa na świecie!
No. To jest dla takie dziesięcioletnie dzieci.
Najlepsza. Ja jestem za nazwą Natsu Skład.
Nie, nie nazywamy się Natsu Skład, po prostu e, to są bliskie mi osoby, z którymi nagrywam filmy.
Nie.
O, dziękujemy.
O.
Mm, nasza kochana. Boże,
O,
Ale mam pytania do was, oh shit!
No żartuję.
Ogólnie to tak, tutaj są bardzo obrzydliwe rzeczy, które jeżeli nie będziemy chcieli odpowiedzieć na pytanie, to będziemy musieli albo chyba łyżeczkę wziąć, albo wypić.
Coś wziąłem.
O.
Ola jako y, robicielka tego wszystkiego może wytłumaczyć, co to jest.
Tak, więc tutaj mamy sok z ananasa z sokiem z kiszonych buraków. Tutaj mamy sok z kiszonych buraków z sorbetem malinowym. Później tu mamy sok z
Mocno.
Aha, to nie.
cytryny z pieprzem i chili.
Olej.
Tu jest oliwa z oliwek. Tu mamy z śledzi, ta taka śmietana z, <laughs> z cebulą
Nie, najgorzej.
Ale taką je Paula zawsze.
i z, z jogurtem z kiwi.
Paulina uwielbia takie rzeczy.
I później tutaj mamy banana z e, ostrym sosem.
Ona tak...
Niestety nie udało mi się zrobić daily od listopada, od nuty, dlatego że byłam chora przez cały tydzień. I w, w, właśnie w łóżku narodził się pewien pomysł i zamiast daily może będzie coś
Łóżkowy.
Łóżkowy pomysł.
innego, fajnego, coś, co mi też pomoże w moim projekcie, który będzie na wiosnę. E, I będzie to trwało w grudniu. Jak już wszystko będzie dopięte na ostatni guzik, to wtedy wam powiem, o co chodzi.
Na razie nic im nie mów.
Ale w, ogólnie spodziewajcie się, że w grudniu na pewno będzie. Albo będzie to daily, będą vlogmasy, albo będzie coś innego, mocniejszego. Ale na razie zostajemy przy tym. Zostawcie też łapkę w górę pod tym filmem, dlatego że teraz nie pokazują się łapki w dół, więc przynajmniej zostawcie łapkę w górę.
I suba.
O, to nowość.
I subskrypcję na kanale.
Tak, dokładnie, musicie.
Dobijamy sobie wyżej, wyżej, wyżej. Też chciałam wam przypomnieć o tym, że cały czas możecie kupować meet and greety na mnie, na trasę koncertową, a na trasie koncertowej może pojawimy się z naszą nutą, ale na razie e, jesteśmy w trakcie dogadywania tego. E, teamownicy się też muszą zgodzić, żebyśmy, wiecie, mogli sobie naszą nutę zaprezentować.
Zgadzam się.
E, więc może zobaczycie naszą nutę na trasie koncertowej.
Ale będą jaja.
Tutaj to będzie ich debiut w ogóle, więc e, we will see. Link znajdziecie w opisie tego filmu do meet and greetów, kochani.
I jeszcze ja chciałem powiedzieć, że nasze meet and greety będą na lewo przy barierkach koncertu.
Tak, dokładnie. Ja jeżeli...
Jest za darmo.
Sprzedawane.
Dyszka do ręki i robimy fotę.
Podbijajcie, podbijajcie
A jeżeli chcecie na
Za, dwa, za dwie
misiaki.
lewo kupić meet and greety na nich, to wiecie, call to me.
dychy. Za dwie dyszki.
Napiszcie do mnie, albo do Olki, albo do Cegły.
Ja proponuję, żeby każdy z was wymyślił po jednym pytaniu dla każdego z nas. To ja chcę zacząć!
To później, później jak coś, to ci komuś dam.
Bo ja chcę, ja chcę zacząć, bo ja mam takie, że chcę, żeby one były.
To zacznij, ja chcę na końcu, ja chcę na końcu.
Po kolei, no.
No to odoli.
No.
Chociaż ja...
Czy ogólnie, no bo wiesz, jakby ja w sumie się kumam z Nitrem i tak dalej, on czasami tutaj przyjeżdża.
No.
Czy masz coś takiego, że chciałabyś pójść do niego i powiedzieć mu, że wiesz, w sensie wiesz, o co chodzi, czy chciałabyś z nim pogadać o tym, jak, powie, jak e, ocenił, że nie zmieści się do Ubera na przykład?
A ja bym z chęcią z nim porozmawiała. A najlepsze jest to właśnie, że my na trasie koncertowej chyba raz rozmawialiśmy i on chyba nawet jak się wypowiadał, że,
On powiedział, o ja nie pamiętam skąd, ja nie znam.
Ale jest tam taki odcinek, gdzie stoją obok siebie, więc poszukajcie go.
że ja... Tak, i właśnie chciałam w ogóle nagrać, wiecie, screena i wrzucić to gdzieś tam do internetu i o, jak gadaliśmy wtedy, to byliśmy coś w tym stylu, więc na pewno kiedyś przegadam to z Nitrem, muszę, ale...
Ej, a My teraz Ubera i sprawdzimy, czy wejdziesz.
Już zamawiałyśmy, już zamawiałyśmy, zmieściła się,
Już, już zamawiałyśmy z Paulą, już było to sprawdzone, więc spokojnie
O!
potwierdzam.
zmieściłam się, misiaki.
No go.
On, on jeszcze takiego, ci dał takiego głupa, że on nie pamięta, skąd on cię zna.
Nie pamiętam. I później...
Chłopie, dobrze ją znasz!
I
Dobrze ją znasz, skubańcu.
Cegła. Dlaczego w drugiej zwrotce jest słowo Patrycja z pierwszych liter? Jak to pamiętaj?
Eee, ja zapomniałem kompletnie o tym pytaniu, w sensie, że mogłoby paść takie pytanie.
Może. Chciałam zadać też drugie, drugą część pytania, czy coś do niej czujesz, ale to dobra, ktoś inny to zada.
To, to na innym.
Tam jest w zwrotce jakby Patrycja.
Czy ona jest skierowana do niej?
E, jest.
No dobra, czyli jest skierowana do niej, ale dlaczego jest?
Tak, jest skierowana...
Dlaczego jest? W sensie...
A, czyli to już jest drugie pytanie.
A nie, no dobra, no to jest odpowiedź.
Nie, to potem.
Jest skierowana do niej.
Że zaczyna się na pierwszej literki, bo jest skierowana do niej po prostu.
Tak, to jest odpowiedź. Następne pytanie jakby ja odpowiem od kogoś.
Ale w tam drugiej części zwrotki ona nie może być skierowana do niej, bo tam śpiewasz o sobie.
Dobrze, ale tamta z tych słówek Patrycja jest skierowana do niej.
Ta pierwsza.
Więcej przez twoich kłamstw.
Ale no mówię ci o tym.
A, no to ten pierwszy jakby jest o
No
No.
niej, a drugi jest jakby nawiązanie o niej,
właśnie.
Ej, to tego nie wiedziałam.
nie do niej, ale o niej.
Nie widziałaś, że pierwsza część zwrotki jest do Patty?
Nie.
Ja wiedziałam, ale chciałam, żeby to powiedział głośno.
Ej, czuję, że do mnie będzie najmocniejsze pytanie. Nie wiem dlaczego.
Nie, wcale nie.
Nie?
Czy uważasz, że czy cały fandom jakby od Lexi i Lexi nie przesadziła z miękką fają?
Um, uważam, że trochę przesadzili, bo to dla mnie takie określenie, wiecie, to są takie dla mnie śmieszne słówka. Coś w typu, mogę dać przykłady, nie wiem, jak bałaganiarz, jak e, tupeciarz.
Ale smutne, Boże!
O nie.
Jest po prostu część fanów, która jest taka psychofanami i jest
O nie.
Jesteś miękką fają i tyle, no Boże, no co tu
część ta normalna.
Ale to właśnie o to chodzi, że to Paulina nazwała kogoś miękką fają.
ukrywać?
No.
No tak, ale jakby to się przekierowało na nią, czyli ona jest miękką
Tak, przekierowało się na nią. To jest
Przekierowało się na mnie.
fają.
taki, to jest ten rykoszet, bumerangiem
Tak.
Tak, jakbyś...
dostała.
Jest ta część fanów, która jest, która ciut przesadza, i jest ta część fanów normalna, więc uważam, że ta część fanów, która przesadza, no to faktycznie przesadziła trochę, ale trudno.
No. Wyjebane.
Dobra, to może teraz ja pozadaję pytanka, co?
Dobra.
Dobra, to zacznijmy od cegły.
Uprzedzam, że pytanie pewnie do Patrycji ma jeszcze do mnie Paula.
Czy przespałeś się z kimś w domu X? <laughs> Oj, cegła, cegła.
O kurwa, jakiś rękę
Ale się ręka!
O!
O! Nie będzie.
Mniami.
O! Ale musisz to...
Kurwa, ale syf!
Nie liczy się!
Ale syf!
To był e, sok z kiszonych ogórków i z ananasa.
Dobra, naprawdę jest najgorsze.
Dobra, lecimy dalej.
Mm, do Naty mam dwa, więc musimy później drugą rundę.
Jedno musi być teraz.
Ale dobra, to mm, wolisz Pedra czy Boskiego?
O.
Kurde, przecież Pedro ma dziewczynę!
O!
Ale chodzi...
Ale jakby nie miał, jakby nie miał.
No, no jakby nie miał.
Bo ja pamiętam, co kiedyś mówiłaś.
Bo pytanie, czy myślimy...
Ale gdybym, ale gdybym w sensie wolała jako przyjaciela, czy jako obiekt
Chłopaka, jako chłopaka.
No właśnie.
zainteresowań?
Pamiętaj, że tu jestem.
Obiekt fantazji.
Pamiętam.
Obiekt fantazji.
A ja pamiętam, co raz powiedziała w
Nie jestem przedmiotem.
Boże święty, no Pe
samochodzie.
Obiektem fantazji.
Pedro mi się bardziej podoba ogólnie tak wizualnie niż Boski Oski, ale wie, ja, ale ogólnie lepszy kontakt mam z Boskim Oskim niż z Pedrem, w sensie taki przyjacielski.
Nie, no. Wyłącz kamerę, wyłącz kamerę. Gaś kamerę, stary.
A jako operatora?
To Oski.
Boskie Oski.
Bo...
Boski jest
Najlepsze brawa dla niego!
Tam.
Ej, Paula,
No.
O nie.
kogo byś wybrała, gdybyś musiała? Twojego chłopaka czy psa?
Ja się chyba muszę napić. No nie, no, no oczywiście, żebym chłopaka wybrała.
Paulina!
O!
Jasne!
A ja...
Ja!
Tak, to...
Pytanie do Oli.
No.
Czy jakbyś była bardzo pijana na imprezie,
Pijana. No.
O ile!
O nie, już wiem, co to...
Cegła i jego zbor... Ja wiem o kim.
czy potrafiłabyś, gdybyś miała taką faskę, pocałować Leksia?
Leksio ogólnie, wydaje mi się, Leksio mi się mega podoba.
Moi drodzy, nie no.
Ola na sto procent.
Ja, yeah.
Ja wiem, że mu się bardzo podoba, szczególnie jedna część twojego ciała, więc możesz... Od...
Jaka?
Największa część mojego ciała. To co, trzeci?
O.
Nie.
A jak on
Mogłabyś to zrobić.
Nie, nie, nie zrobiłam tego.
kusi.
Sorry, nie.
Serio?
Nie.
Czemu?
Niestety Leksiu nie jest w moim typie.
Leksio na drugi dzień metamorfoza, <laughs> przechodzimy metamorfoza z Leksiem.
Na czarno pofarbowany.
Na odcinki Team X. Nie, ja mam pytanie jest zajebiste do Nati, jest tak zapieprzone.
Mam mocne, ja muszę...
Nati!
Pytanie do ciebie.
Ja już miałam wszystkie zadane pytania możliwe, jakie są w tych odcinkach.
No nie wiem, tego raczej nie miałaś. Co łączy cię z Malikiem?
No jak to nie było? Milion razy było to pytanie.
Nie było! Tego nie było!
Stary, milion razy już miałam to pytanie od
Nie. No to odpowiesz
Jak się
ludzi.
tu w odcinku.
upiera!
Co?
Bo łączy cię coś i nie chcesz powiedzieć.
Co mnie... Jak? Co mnie łączy, gościu?
No to odpowiedz do kamery!
Milion razy... Było, tak, było takie pytanie w e, pytaniach w
Natalia coś ukrywa.
Na śniadanie.
tych najbardziej lajkowanych pytaniach. I dokładnie takie było pytanie, dokładnie tak zadane.
Dokładnie takie.
I dokładnie to samo odpowiem, że jesteśmy tylko...
Cegła!
Ziomeczkami!
With benefits.
Wyszło.
Z jakimi benefit?
No, takimi...
Chyba, chyba ty masz takie benefit, kurde, nie wiem, ze swoimi...
Z kim?
W sumie nie wiem, ty nie masz z nikim właśnie.
Ty masz znajomych, stary.
Mam! Dobra, Paulina, pytanie do ciebie. Może być dla ciebie, nie wiem, krępujące, możesz nie odpowiadać. Czy masturbowałaś się kiedyś w domu X?
Miałam takie same pytanie do ciebie, stary. Do ciebie.
No to zadasz, będzie podwójne.
No to co?
Nie, nie masturbowałam się. Kto z teamu ci się najbardziej podoba?
O,
Teamu?
Tak.
fajne pytanie.
Fajne pytanie.
No.
Hmm.
Mi się wydaje, że ten nowy kolega, który miał być w teamie podobno.
Kogo mamy?
Na A!
Załóżmy, że jest klasyczny skład.
Kład klasyczny.
Jest klasyczny skład.
No.
Nie premium.
No to...
Najbardziej z teamu. No Karol nie.
Od razu spie... ze stanowiska.
Nie. Leksiu nie.
Czyli zostaje nam Czarek.
I mamy Maćka i Czara, ale myślę, że Czaro...
Czyli mać... A!
Czaro, jeżeli patrzymy po takim typowo fizycznym kątem, to Czaro.
Czaro? Myślałem, że Maciek. Dobra, na drugim miejscu.
Na drugim miejscu bym dała...
No.
Leksia.
Nie, no na drugim bym dała chyba już Karola. Na trzecim Maćka i na czwartym Leksiu.
Biedny Leksiu!
Czemu Maciek na trzecim? A dlaczego Maciek na trzecim?
Cegła.
Czekaj, ja muszę się poprawić aż do tego pytania.
Przygotuj się, bo będziesz pił chyba. Kogo z teamu X widziałeś nago i jak do tego doszło?
Może być na przykład nago, że drugą, jakby od góry do do...
No ogólnie jakąś część intymną ciała.
Ale przypadkiem, czy yy, nie przypadkiem?
E, jak masz nie przypadkiem, to nie
Po prostu widziałeś, stary.
Widziałeś, no?
Po
przypadkiem, ale
Po
prostu
tak.
prostu.
widziałeś.
Wymień wszystkich.
I opowiedz o tej sytuacji.
Wszystkich i sytuację.
Dobra, widziałem Monikę w przymierzalni w yy, sklepie.
Co?
Podglądałeś ją?
Nie, widziałem ją w majtkach samych.
Mnie nie było tam.
A, no ciebie nie było, ale były opowieści teamowskie tutaj. Niezłe, że jestem podglądaczem.
Bo ją podglądałeś.
Nie podglądałem jej wtedy i po
Podglądał ją, tak!
Cegła podgląda.
prostu była taka mała szparka i, i ten...
I on akurat przez nią oglądał.
I mi się... Nie, bo mi oko, oko mi Schodzi na lewą stronę zawsze!
Mała szparka.
Taka była historia.
Oj, oj, oj.
A z facetów nikogo nie widziałeś?
Czaro lata po e, nagi w domu i Maciek czasem, <laughs> więc...
Co?
Nie no, widziałem cza, Czarka w majtkach, bo cały czas w nich chodził i tutaj po
A jakiego macie?
No w majtkach to chyba każdy
domu.
Ale majtki to majtki, no.
widział.
A...
Ominął jedną część, prawda?
Ominął, taką najważniejszą, że po prostu...
Wczorajszą.
Że widziałem...
Cóżki!
Czy to jest prawda, cegła?
Przypadkiem na teledysku, przypadkiem na
Zabrakło mu s...
Zawsze przypadkiem.
teledysku.
O!
Ej, ja się będę bała przy tobie przybierać, bo ty jesteś
To był, czy... To był czysty przy...
No.
złoczyńcem.
Nie!
Nati, czy masz zabawki erotyczne?
No.
Ma.
Mam.
Nie.
Dostałam od nich!
Nawet od nas!
Dostałam od nich po walce!
My ją teraz, wiecie,
Serio?
No tak!
wkopałyśmy. No. Prezent na walkę.
Dobrze, a teraz ja wam pozadaję pytania, zobaczycie, co to będzie.
Dobra, finałowa runda pytań! To jest ostatnia.
Dlatego, że was widzowie mniej znają niż mnie trochę, więc Ola, kiedy się ostatnio masturbowałaś?
Dzisiaj.
Rano.
Ten.
Pij, wiem, że chcesz się napić.
Nie no, co?
W tym tygodniu.
Dokładna data i godzina!
Do tego Adrianka, który tu był.
No, oczywiście.
Kropnij sobie!
Ale nie wiem kiedy, ale w tym tygodniu, moi drodzy, ale się napiję trochę.
Ja mam fajne pytanie też do... Całe.
Nie no, łyczka. Ważne, że połknęła.
Tylko na dole jest tam ten pieprz i chili, ale...
Pytanie.
Cegła.
Mhm.
Tak.
Dlaczego mówiłeś Moni kilka tygodni temu, że ją kochasz, a teraz mówisz, że kochasz Patrycję?
Nie powiedziałem.
O!
W sensie nie.
Dobra, przesadziłam, przesadziłam może z tym kochaniem, w sensie tak ogólnie, ale że jakby, że czujesz coś do niej, a teraz, że czujesz coś do Patrycji.
No. Nie, jakby nie, nie, to nie, to, to w sensie to, to jest coś tak na takiej zasadzie, że czasem jak mam dobry kontakt z Monią, to sobie tak mówię do niej po koleżeńsku. O Monia, kocham cię, bo nie wiem, pozwoliłaś mi wyjść pod prysznic i się wykąpać czy coś, nie? Ja do Moni nic z takich rzeczy, chłodnie teraz jakby patrzę.
A na drugą część pytania?
Dlaczego to, jakby uważam tak o Patrycji?
Czy tak uważasz?
Eee, szczerze, tak. Eee, eee, I dalej nie odpowiem, bo jakby to jest moje personalne już ten.
O! Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra, ja, się, ja czuję, że będzie mocne te pytanie teraz.
Paulina, jaki jest twój ulubiony rodzaj pornografii?
<laughs>
Słuchajcie, ja po prostu chciałam, żeby ona się napiła. Możesz odpowiedzieć.
Nie mogę.
<laughs> Nie mogę.
Nie mogę.
Wyszła jak
Dobra.
Pij na raz.
nasza fetyszystka.
Tak.
Jak... O!
Że... <laughs> Jak ją trzęsie.
Udało się! Napiła się!
Mamy to!
Do Oli.
Cegła, powiedz, jakie miałeś pytanie do Oli.
Bonusowe.
No.
No.
Czy e, jak był ten chłopak Adrian z domu X, czy fantazjowałaś o nim, albo czy jakby spodobał ci się tak, że miałaś o nim takie bardziej mokre myśli?
Ona nawet z nim była kilka razy na basenie.
No.
To chyba miała mokre myśli.
No.
Nie.
Kto by nie miał?
Albo nie mokre, ale sprośne myśli.
Ty, Paulina, też?
Prośne?
Tak, ogólnie tak.
Ja nie miałam!
No to jak może, to pijesz, co?
Ale według mnie Adrian jest bardzo Przystojnym mężczyzną.
A co, czemu? Pytań.
Ja mam jeszcze jedno pytanie do cegły.
Tak.
O, i ja, no.
Ostatnie, dobra. Cegła, jaką miałeś największą spinę z Teamem X i o co poszło?
Tak.
O ja.
To może e, miałem dobrą spinę, porządną spinę.
A to...
Bo ogólnie cegła z nami mieszkał i został po tej spinie wyrzucony z domu X.
Ale
Ale jeżeli chcecie...
Jeśli chcecie się dowiedzieć
O właśnie.
więc
więcej, to w następnym e,
w następnych pytankach.
W
pytaniach, w
Tak.
następnych pytaniach.
następnym odcinku, ale to było bardzo mocne, bo wyjęli mnie jak psa, ale wróciłem jak bumerang z podwójną mocą i nie wiem, kto się z kogo może teraz śmiać, chyba ja z nich, ale...
Widzicie? Ogólnie, bo, o, powiesz, kto cię wyrzucił najbardziej i tak dalej. Tak się składa, że ogólnie jest bardzo dużo historii, o których wy jeszcze nie wiecie.
<laughs> Tak. O mnie w
Dokładnie.
W tym domu.
szczególności.
Cegła jest jak człowiek zagadka po prostu.
Dokładnie.
Człowiek zagadka.
Ce- cegła to jedna wielka zagadka.
Dokładnie. Czyli w następnym odcinku.
Tak, więc jeżeli film wam się podobał, to musicie w tym momencie zostawić łapkę w górę.
Ale warto, bo jest mega mocne.
Jeżeli będzie pod tym filmem pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę, to wtedy opowiemy wam historię, kiedy cegła został wyrzucony z domu X.
I nie tylko, bo ja mam tutaj sporo jeszcze historii, myślę.
Jest sporo historii, jest sporo.
Ogólnie dowiecie się więcej o nas.
Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, pięćdziesiąt tysięcy. Trzech ostatnich subskrybentów może pojawić się w następnym filmie, właśnie w tym na przykład pytaniowym. Tutaj, tak jak trzech ostatnich subskrybentów z poprzedniego filmu wyświetla się tutaj. Więc subujcie kanał, bo się opłaca. Dziękuję bardzo za oglądanie.
Opłaca.
I buziaczki, pa!
Kocham was. Mm.